Skąd się bierze judaizm, skąd się bierze chrześcijaństwo. Ale zacząć muszę od midraszu, od takiej krótkiej opowieści, mądrości, nawet nie wiem, jak to ładnie po polsku nazwać. Otóż na przełomie tego, w okresie, który my teraz nazywamy przełomem er, tak? Na przełomie pierwszego wieku przed i pierwszego wieku naszej ery, w Jerozolimie, wówczas pod, już, już pod panowaniem rzymskim, istniały dwie wielkie szkoły uczonych rabinów, którzy zajmowali się już wówczas komentowaniem, wyjaśnianiem pisma. Jedna to była szkoła rabiego Szammaja, druga to była szkoła rabiego Hillela. I pewnego dnia do rabiego Szammaja przyszedł pewien człowiek, nie Żyd, poganin, i powiedział mu tak: Rebe, słyszałem, że jesteś niezwykle mądry i znasz wszystkie wa- te wasze żydowskie pisma. Coś ci powiem, ja się nawrócę na waszą religię, nawrócę się na waszą religię, jeśli ty będziesz potrafił wyjaśnić mi te wasze żydowskie pisma, stojąc na jednej nodze. No i rabi Szamaj, który był człowiekiem bardzo popędliwym, gniewliwym, natychmiast tego człowieka przegnał, krzycząc na niego. W związku z tym człowiek ten, który był uparty z kolei, poszedł do Hillela, przeciwnika Szammaja, i powiedział, powtórzył to samo pytanie. Tak znaczy powiedział: rabi, wyłóż mi wasze święte pisma stojąc na jednej nodze, a ja się wówczas nawrócę. Moje krzesło jest jakby to do wzięcia, bo ja i tak zawsze biegam, jak lubię. No i cóż zrobił rabi Hillel? Rabi Hillel stanął na jednej nodze i powiedział: e, nie czyń nikomu tego, co tobie niemiłe. To jest cała Tora, reszta to komentarz, idź i ucz się. I oczywiście ta, jakby w tej anegdocie się bardzo dużo rzeczy mieści, tak? To znaczy żyjący o właściwie jedno pokolenie po rabim Hillelu, Jezus z Nazaretu, według jego uczniów, czyli żyjąc już w pierwszym wieku naszej ery, w tej samej, w tej samej okolicy, tak, w tej samej Palestynie, według jego własnych uczniów nauczał z kolei, że złotą zasadą postępowania jest zasada: cokolwiek chcielibyście, żeby ludzie wam czynili, wy im czyńcie. Tak? Rabbi Hillel mówił: nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Jezus mówił: czyń innym to, co chcielibyście, żeby inni wam czynili, ale generalnie zasada jest w sumie ta sama. Tak? To jest, jak mówię, też to samo środowisko. Eee, Rabi Szamma i Rabi Hillel uchodzą za, jakby należą do tych pokoleń takich właśnie ojców założycieli tego, co się potem stanie judaizmem, tak jak go rozumiemy współcześnie. To, czym się zajmują, to jest tym, czym to się, czym się zajmują, jest właśnie komentowanie owej, owego pisma, takowych świętych pism, owej Tory oraz pozostałych świętych pism religii żydowskiej. Ta konkretna opowieść właśnie znana midrasza, ona jest bodajże zapisana w Talmudzie, czyli właśnie w takim największym zbiorze, najważniejszym zbiorze komentarzy. No i ona też przy okazji jakby właśnie całej takiej swojej dwuznaczności, tak? To znaczy z jednej strony Ona ma przypominać o wadze tych świętych pism, a z drugiej strony ma ostatecznie przypominać, no właśnie, o pewnej prostocie tych ostatecznych nakazów, które z tych pism wynikają. I jednocześnie ta historia jest mi też potrzebna po to, żeby postawić taką tezę, która nie jest moja, bo ja ją zaczerpnęłam między innymi z tej książki, będę ją potem jeszcze puszczać i pokazywać, to jest taka, takiej serii bardzo krótkie wprowadzenie. To teraz mi też trochę po to, żebyśmy sobie uświadomili, że judaizm w tej postaci, w jakiej on się będzie potem rozwijał, tak w średniowieczu i epoce nowożytnej, wcale nie jest tak naprawdę starszym bratem chrześcijaństwa. O religia żydowska oczywiście jest dużo starsza niż religia chrześcijańska. Chrześcijaństwo, o tym będę troszkę dzisiaj pewnie mówić, powstało zresztą jako jeden jej specyficzny dosyć odłam, tak, tylko nabrało potem zupełnie nowego znaczenia. Natomiast ta religia żydowska, ona też przechodziła bardzo różne etapy swojej ewolucji. I to, co jakby się stanie judaizmem, takim właśnie, jaki potem będziemy znać historycznie, jakim mamy też do czynienia dzisiaj, rodziło się mniej więcej w tym samym czasie co chrześcijaństwo, a właściwie nawet można powiedzieć, że się rodziło tak ostatecznie, że się tak narodziło później niż chrześcijaństwo, bo za taką przełomową datę dla rozwoju judaizmu uchodzi rok sześćdziesiąty dziewiąty, siedemdziesiąty, kiedy Rzymianie zniszczyli świątynię w Jerozolimie. Dlaczego to jest akurat przełomowa data, z czym to się wiąże, o tym jakby jeszcze za chwilę. Natomiast, no właśnie, już w tych pierwszych wiekach, w czasach właśnie rabbiego Szammaja i rabbiego Hillela, rodziła się ta praktyka, która dla właśnie judaizmu jako tej szczególnej religii będzie miała takie ogromne znaczenie, to znaczy praktyka czytania świętych pism, komentowania ich, interpretowania i tworzenia na ich podstawie zasad i praw, które mają rządzić życiem pobożnych ludzi. Ta opowieść o Szammaju Hillelu jest też zresztą przy okazji jeszcze opowieścią o jeszcze jednej rzeczy, mianowicie o takim problemie, przed którym stała religia żydowska, mniej więcej w tym okresie, tak, i właściwie trochę stoi do dzisiaj. To znaczy ona jest też trochę opowieścią o takim pytaniu, czy religia żydowska jest religią dla wszystkich, czy tylko dla Żydów. I religia żydowska tradycyjnie odpowiadała na to pytanie dwojako, to znaczy raz mówiła, że tylko dla Żydów, bo to jest właśnie tak konkretna grupa ludzi, zwana już w Piśmie Świętym narodem wybranym, której konkretny Bóg powierzył pewne zadanie, tak, w świecie związane z wyznawaniem tej właśnie religii, ale jednocześnie zawsze byli też tacy, którzy mówili, ale nie, ponieważ ten Bóg jest jedynym prawdziwym Bogiem, w związku z tym jego religia powinna być dla wszystkich, nie tylko dla potomków, dla ludu Izraela, nie tylko dla potomków Abrahama. I w związku z tym właśnie nawracanie też jest jakby częścią zadania, które Izrael sobie historycznie stawiał. Bardzo różnie, jakby różnie, w różnych czasach różne opcje były górą, tak, w religii żydowskiej. Akurat okres Cesarstwa Rzymskiego, pierwsze wieki chrześcijaństwa mniej więcej to jest też okres, kiedy właśnie religia żydowska starała się przyciągać i nawracać.
Też skądinąd z powodów politycznych ostatecznie jej na to nie pozwolono. Tak? To znaczy ani Rzymianie nie byli tacy specjalnie entuzjastycznie nastawieni do tego zjawiska, a już później, kiedy Żydzi się rozproszyli w diasporze, kiedy upadło Cesarstwo Rzymskie, kiedy Żydzi w średniowieczu żyli wśród chrześcijan, napiętnowani przez nich jako ci gorsi, to w zasadzie prozelityzm, tak, czyli nawracanie się na judaizm bywało najczęściej zakazane i surowo karane. Tak? To jest zjawisko, które historycznie było raczej tępione. I bardzo rzadko się w związku z tym zdarzało. Tak? I ostatecznie w związku z tym dominowała historycznie ta opcja zamknięcia, ale właśnie ona też, o tym też warto pamiętać, nie była nigdy ani jedyną, ani najważniejszą, ani główną możliwą opcją. No więc teraz ta Biblia, już opowieść o Szammaju Hillelu nam też pokazuje, że może być właśnie bardzo różnie interpretowana. No i oczywiście, że tak powiem, zła wiadomość jest taka, że właściwie trudno powiedzieć o jednej Biblii, tak? Istnieje kilka ksiąg, kilka zbiorów tekstów, tak, o których mówimy Biblia, i one się trochę od siebie różnią. Więc powiedzmy sobie tak w pewnym uproszczeniu, z czym mamy do czynienia. Otóż tak zwana Biblia żydowska, czy to widać, jak ja tak piszę? Tak. Okej. To jest mniej więcej, mniej więcej równa się chrześcijańskiemu Staremu Testamentowi, tak? Podstawowa różnica jest taka, że Biblia żydowska obejmuje wyłącznie dzieje ludu Izraela, pisma proroków, pisma historyczne, psalmy, pieśń nad pieśniami, księgi mądrościowej, pisma proroków. Natomiast oczywiście chrześcijanie dodają do tego swoją, całą swoją część, czyli cztery Ewangelie mówiące o życiu i nauczaniu Jezusa oraz o śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa z Nazaretu, uznanego przez chrześcijan za Mesjasza, dzieje apostolskie, listy apostołów i Apokalipsę. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam. Ale to się w razie czego zaraz zweryfikuję. Natomiast ten Stary Testament występuje w co najmniej dwóch wersjach w świecie chrześcijańskim, katolickiej i protestanckiej. I teraz protestancki Stary Testament to jest w zasadzie dokładnie Biblia żydowska. Tak, protestanci, innymi słowy, istniała pewna grupa ksiąg, znowu za chwilę powiem więcej o tym, co to były za księgi, skąd się wzięły, które w pierwszych wiekach naszej ery, kiedy rabini żydowscy dokonywali takiej ostatecznej redakcji swoich świętych tekstów, tak, i ostatecznie ustalali ich kanon, rabini żydowscy je odrzucili, tak, wyłączyli je z kanonu, uznali, że nie są one święte i natchnione. One weszły do Biblii katolickiej. Natomiast kiedy w szesnastym wieku protestanci dokonywali, Luter dokonywał rewizji kanonu Pisma Świętego, to on je również wyrzucił, tak? I w związku z tym w zasadzie, tak, czyli Biblia chrześcijańska składa się ze Starego i Nowego. Biblia chrześcijańska, jednak wzięłam za mało tego papieru, więc zaraz będę pisać na tablicy. To jest Stary i Nowy.
plus Nowy, przy czym właśnie tutaj mamy katolicki, szerszy i protestancki, który już nie jest mniej więcej równy, tylko jest w zasadzie równy Biblii żydowskiej. Żydowska. E, przy czym jeszcze samo słowo Biblia, ono pochodzi, ono właściwie oznacza księgi, tak? To są te księgi. To jest zbiór ksiąg, tak? Już to jest, i to jest słowo greckie. E, po hebrajsku Tanach od poszczególnych części właśnie tego tekstu. Tora, Ketubim, czyli pisma i nie pamiętam, jak się to trzecie słowo tłumaczy, ale właśnie księgi psalmów. I Tora, czyli pięcioksiąg mojżeszowy, tak, to jest ta część, która w Biblii żydowskiej, a także oczywiście w związku z tym Biblii protestanckiej uchodzi za najświętszą i teoretycznie to jest ta część, która powinna by była, powinna by była być najstarsza, ale nie jest. Ponieważ kolejność ksiąg i ich nazwy i ich znaczenie, jak się okazuje, jak zaraz zobaczymy, nie ma nic wspólnego tak naprawdę z ich jakby historyczną kolejnością powstawania. To, o czym ja teraz mówię, w dużej mierze zaczerpnęłam, to będzie pierwsza rzecz, którą tutaj zaraz puszczę do jakby pokazywania, w dużej mierze zaczerpnęłam z książek i z zajęć z profesor Anną Świderkówną, nieżyjącą już niestety dzisiaj, która to profesor Świderkówna, najpierw ona była z wykształcenia filolożką klasyczną, historyczką, starożytniczką i ona się zajmowała najpierw przez wiele lat historią starożytnej Grecji, przede wszystkim historią epoki hellenistycznej. I też miała, ma ogromne zasług, ogromną zasługę, która polega na tym, że ona była świetną popularyzatorką. Ona rzeczywiście sobie postawiła taką misję, zależało jej na tym, żeby tę wiedzę o starożytności tak uprzystępniać. Więc napisała całą masę właśnie takich książek historycznych, właśnie popularyzatorskich, a w, już w takim dość podeszłym wieku przerzuciła się w pewnym momencie na biblistykę, ale też jakby wykorzystując całą swoją wiedzę historyczną właśnie do biblistyki i zajęła się tam już głównie popularyzacją, tak? To znaczy już właściwie nie robiła, jakby nie była badaczką historii Biblii, natomiast zajmowała się właśnie pisaniem książek o tym, co to jest Biblia, jak powstawała. Prowadziła też właśnie z tego na studiach na uniwersytecie dla nas zajęcia różne, liczne i wykłady, i seminaria. Najpierw się ukazały takie trzy tomy: Rozmowy o Biblii, Rozmów o Biblii ciąg dalszy i Rozmowy o Biblii Nowy Testament, a w którymś momencie wydawnictwo Stentor jakby zrobiło taką Wy, wy, wyciągnęło, tak, najważniejsze rzeczy z tych trzech tomów i zrobiło taką jednotomową, bardzo ładną i bardzo świetnie nadającą się na prezent skądinąd książkę, bo to takie, wiecie, i papier gruby, i obrazki kolorowe, i w ogóle to jest takie bardzo fancy, no ale generalnie to jest w pewnym sensie takie streszczenie tych trzech tomów. Zaznaczyłam tutaj różne rzeczy, które mi się wydały ważne, teraz jak mówię, puszczę to Świderkówna, tak, tak, zaraz to puszczę, żebyście oglądali, oglądały.
A Świderkówna dalej.
Tu macie również na przykład właśnie zaznaczone układ ksiąg, tak, w Biblii hebrajskiej czy też żydowskiej, w Biblii właśnie katolickiej, tak, jaka jest kolejność tych ksiąg i jak one są ułożone, ale też zwróćcie proszę uwagę, bo Wam zaznaczyłam w różnych miejscach na mapy, które są w tej książce, bo one nam też się zaraz troszkę przydadzą do wyjaśniania pewnych rzeczy. Także opuszczam od razu tę pierwszą książkę.